Gdzie ten sandacz? Gdzie ten sandacz?
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka.
Gdzie jest sandacz? Gdzie ten sandacz? Zobaczcie. On zjadł karasie. <laughs> On zjadł karasie. <laughs> Od razu sobie przypomina mi się szczupak. Przypomina mi się film. Filmy z 2008, 2009 rok był taki kanał Żuczek 9612 i on w domu pokazywał, jak się zbroi żywcem, ma taki spodeczek przy biurku, co nie? Kamerę sobie postawił, biurko, spodeczek taki do herbaty, tam taki sumik karłowaty i go kotwicą. Tak się właśnie zbroi żywca i <laughs> jak go ludzie tam zajechali po prostu psychicznie, to szok. Gdzie ta ryba? Gdzie ta ryba jest? O, zajebisty pajk, masz suba, kolego piona. No pięknie. Żebranie o lajki, dzwonek umie łapką w dół skutkuje. A to niby dlaczego? Wiesz, po co się żebrze po te dzwonki, po te lajki? Bo to zwiększa zasięg. Nie potrafisz tego zrozumieć, to takie dla ciebie jest przerażające, komuś zrobić przyjemność i to kliknąć, tyle to cię kosztuje zachodu, naprawdę? Że aż unsuby dajesz? To mój też od razu unsubuj. I kładź się spać w tej chwili. Za takie bzdury gadać. Przerażające, youtuberzy żebrzą lajki. I musisz się z tymi lajkami musisz się podzielić, co nie? I w portfelu masz potem pusto przez to. Ech. No gdzie ten sandacz jest metrowy? Na tace też żebrają, jakoś nikt nie marudzi. Jeszcze niżej. Weź mi napisz jaki tytuł filmu. Pod tymi wędzonymi leszczami. Już TikToka nie oglądamy dzisiaj więcej. Jeszcze niżej. No i niżej już nic nie jest, no. Dawaj mi tu tytuł. Jak to? A wyżej. Nie możecie tytułu filmu? Na robaka prawie metrowa mamuśka. Na robaka. Proszę mi tu tak nie... Boże kochany. <laughs> O, tak sobie skopiuję i będzie łatwiej. Się będę...
Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Jadę dzisiaj nad Wisłę, ale jeszcze nie wiem dokładnie gdzie. Po prostu jadę przed siebie. Może to będzie nowy most. Najpierw pojadę na Grabówkę zobaczyć. Jeżeli tam będzie miejsce, to tam się rozwijam. Jeżeli nie, pod nowy most. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka.
Bardzo chętnie.
Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach.
Proszę bardzo. I dzwoneczek tutaj, wszystko proszę bardzo. I lajka. I lajka też zostawiam. I nic mnie to nie kosztuje, nic nie boli. Dupa mi nie pękła od tego.
No i padło na Grabówkę. Siedzimy na Grabówce, są miejsca. Tutaj jeden pan złowił piękne leszcze w niedługim czasie. Mówi, że jakieś tam brania są. Ryby.
O, nawet są te z drona ujęcia.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E.
Taki głodny, że wycina zdrowówki.
But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out.
No.
Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it.
Dawaj, dawaj tego sandacza. To ten sandacz jest?
Tora.
Nie, to leszcz. Przechodzimy do szukamy sandacza. Sandacz poszukiwany. Są chlapaki, chlapaki, chlapaki.
O, już nie najgorszy. Trzeci już chyba, nie? Dzisiaj?
Już się kurwa zahaczył gdzieś.
A tu jest ten sandacz.
Ale będzie kolacja, ja pierdzielę. Nie ma pan rękawiczek tych specjalnych?
A do czego tam rękawiczki? Trzeba umieć tylko złapać go.
No jak śliska ryba to...
No, jak przyponik strzelił.
Ale pięknie.
Mierzyć kurwa.
Chce pan sprzedać? No.
<laughs> Chce pan sprzedać? Polska, przecież to jest Polska. Chce pan sprzedać tego sandacza? Piękny.
Pięknie.
Zobaczcie, jak sandała wróciła.
Pięknie.
Ale troszkę za blisko go wstawiłeś.
Tak, co?
No ma, koło czwórki.
No.
O, za 4 kilo ma. Pięknie.
Chce pan sprzedać?
<laughs>
Co?
Nie wiem, zobaczymy. Niech pan weźmie mu tą płetwę do góry.
Wiem. Ze 4 kilo ma.
Piękny sklep. No, ja byłem świadkiem sandacze, szczupaki stąd, z betonu.
Wypuszczasz go?
Ale na prawie metrowego nie wygląda, powiem ci.
No i dobra, no.
Kurwa.
Dobrze.
Nie, widać, że jest dużo ogólnie.
No. Ja będę...
Nie wiem, nie mierzyłem, ale panowie ile?
Jest dobrze, dobrze, dobrze.
Na ile on wygląda? Na ile kilo?
4 kilo.
4 kilo, no.
Na 4. Idzie do wody, wraca.
No dobra.
Okazy.
No to ci od razu mówię, że sandacz 80 cm, taki złowiony w listopadzie, na przełomie listopada i grudnia, taki jak już jest taki prawie kwadratowy, to waży około piątki. Waży około piątki. No wiadomo, że teraz o tej porze, no tak ja bym mu dał może z 85 cm. Ile mu dajecie? Czat?
No ja idę, idę, idę. Idę. Czekaj, czekaj.
Nie no, pod 80 bym miał spokojnie.
Dobra.
80, może 80 z plusikiem.
Dobra, on musi odpocząć.
Dobra, już on sobie da radę.
Pamiętajcie, że one o tej porze roku to nie są kwadraty, one są mniejsze. Raczej chudsze, szczuplejsze, niewysportowane.
To jest zaszokowany, że to tak
Tak,
Tak, tak.
jest.
powietrza złapał trochę za powietrze.
Tak.
Zaszokowany jest.
80, 90.
A pójdzie. Już teraz pójdzie.
Chodź, no,
Pójdzie, bo jeszcze
Jak? Ja miałem w zeszłym roku 80 cm i waga wąchała się od 4,5 do 6 kg. Waga ci się wąchała od 4,5 do 6. To spora, spora rozbieżność, ja ci powiem. <laughs> 83,5 kg. No to ale to tak późną jesienią. Już sprawdzałem TikToki, już nie chcę więcej TikToków sprawdzać dzisiaj.
Poszedł.
Oko mi wypłynęło od tego.
Z początku nie chciał iść, ale trzeba było mu pomóc. Powietrza złapać.
Spoko. Dobra, jeszcze wrzucamy tutaj jeden kanalik. Już taki, ale to już taki na pożegnanie, naprawdę.